To są dwa miniaturowe filterki o bardzo małej wydajności i bardzo małej powierzchni filtracyjnej. No tu sami widzicie, to można powiedzieć, że trzy, dwa pudełka zapałek się zmieści. Tu się zmieści troszkę, tu się zmieści trzy pudełka zapałek. Ale mówię, to są takie malutkie filterki do malutkich akwariów dwudziestopięciolitrowych. Jest tu jakaś taka regula-, regulacja, ale to nawet widać, o. Malutkie filterki kaskadowe.